Biblia na każdy dzień, witajcie. Dzisiaj piątek. Cały czas rozmawiamy o osobie Boga Syna Jezusa Chrystusa, Jezusa z Nazaretu, znanego i zwanego dzisiaj przez nas Jezusem Chrystusem, czyli Jezusem Zbawicielem. Dzisiaj chciałbym powiedzieć i na dzisiaj zamknąć może ten wstęp do tematu Chrystusa. Być może, że kiedyś uda się nagrać jakieś większe nauczanie na ten temat, albo kilka nawet. Natomiast dzisiaj chciałbym zasygnalizować ostatni z tematów, imiona Jezusa Chrystusa. Pod jakimi imionami występuje w Biblii, co one oznaczają? Dotknę tylko kilku dosłownie przykładów. Jeżeli Was zainteresuje, to zachęcam, poszukajcie o tym, jest to fascynujący temat. Fascynującym elementem Biblii jest znaczenie, jakie często przypisuje się imionom. Imiona i tytuły Boga Ojca mówią o tym, kim On jest. Tak samo imiona i tytuły Jezusa Chrystusa mówią nam o tym, kim On jest. Chrystus. Jezusa znamy chyba najlepiej jako Chrystusa, ale tak naprawdę to nie jest Jego nazwisko. Niektórzy dzisiaj <laughs> mogą myśleć, że Jezus to jest imię, a Chrystus to jest nazwisko. Nie. Chrystus to jest tytuł. Jezus, kiedy chodził po ziemi, był nazywany Jezusem, synem Józefa lub Jezusem z Nazaretu, a Chrystus to jest jego tytuł. Chrystus to tytuł stosowany wobec Jezusa częściej niż jakikolwiek inny tytuł w Piśmie Świętym. Czasami Biblia odwraca nawet kolejność i mówi o Chrystusie Jezusie. Słowo Chrystus pochodzi od greckiego słowa Christos, które jest tłumaczeniem starotestamentalnego słowa Mesjasz i oznacza kogoś, kto jest namaszczony. Kiedy Jezus wygłosił swoje pierwsze zapisane kazanie w synagodze, czytał proroka Izajasza. Czytał tak Ewangelia według świętego Łukasza, 4 rozdział. Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił, abym ubogim głosił dobrą nowinę. Posłał mnie, abym zwiastował jeńcom wyzwolenie, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych uwolnił, abym ogłosił rok łaski Pana.
Tekst ten mówi o tym, że przychodzi długo oczekiwany Wybawiciel, Mesjasz. Ewangelia według świętego Marka zaczyna się też w niezwykły sposób i omówienie tego jest na naszym innym kanale. Link umieszczę w tym odcinku. Ale wróćmy do tego sedna. Jezus to spełnienie starotestamentalnych oczekiwań mesjańskich. I pamiętamy na pewno ten fragment, kiedy Jezus pytał, za kogo mnie uważacie? Szymon odpowiedział, Ty jesteś Chrystus, Mesjasz, Syn Boga żywego. I pojęcie Mesjasza jest niezwykle złożone, ale widzimy w Biblii, kiedy postępowało objawienie, widzimy kilka wątków dotyczących funkcji, charakteru i natury Mesjasza, który miał przyjść i wyzwolić lud Izraela. W pewnym sensie, aby Chrystus mógł być Mesjaszem, musiał być też pasterzem, musiał być królem, musiał być barankiem, cierpiącym sługą. Wszystkie te cechy zostały przypowiedziane choćby w księdze Izajasza. I to niezwykłe, jak różne wątki w cudowny sposób łączą się ze sobą. W rzeczywistości jednym z nadzwyczajnych dowodów na natchnienie Biblii jako Bożego Słowa jest sposób, w jaki wszystkie wątki oczekiwań mesjańskich zawarte w Starym Testamencie zbiegły się i wypełniły w tej jednej osobie. I mówiliśmy już o tym, że w wizji Jana w Księdze Objawienia w 5 rozdziale on spodziewa się lwa, a widzi baranka. Jezus spełnia oba te oczekiwania. On jest lwem Judy, nowym królem Izraela, ale jest równocześnie barankiem, który został zabity w imieniu swego ludu. Kolejne imię, jakie bardzo często w Biblii pojawia się w odniesieniu do Jezusa Chrystusa, to Pan. To drugi z najczęściej używanych tytułów w Nowym Testamencie, które odnoszą się do Jezusa. Tytuł ten stanowi najwcześniejsze wyznanie wiary wspólnoty chrześcijańskiej. Jezus jest Panem. To było pierwsze, najprostsze wyznanie wiary wśród chrześcijan pierwszych wieków. To wyznanie także znalazło się w centrum konfliktu, jaki ówczesny Kościół przeżywał z władzami rzymskimi, ponieważ obywatele rzymscy byli zobowiązani do publicznego recytowania słów Cezar jest Panem. Pierwsi chrześcijanie głęboko byli przywiązani do nakazu, który otrzymali od Chrystusa i apostołów, aby być posłusznymi.
Starali się płacić podatki, przestrzegać prawa państwowego, nie chcieli jednak przypisać Cezarowi zaszczytu, który wiązał się z tym określeniem Pan. Ten termin bardzo często używany jest i odnosi się do właściciela niewolników, do osoby zamożnej, która miała wystarczająco dużo pieniędzy, aby kupić sobie niewolników. Sługa lub niewolnik, z greckiego doulos, zawsze był podległy swojemu panu. Należał do swojego pana. Dlatego ten termin pan odnosi się właśnie do tego, kto posiadał niewolników. Apostoł Paweł często używał tego tytułu, określając siebie jako doulos, czyli niewolnika Jezusa Chrystusa. I zachęcał też wierzących, aby myśleli o sobie w tym kontekście, aby tak myśleli o sobie. Mówił w liście do Koryntian, w pierwszym liście do Koryntian: zostaliście kupieni drogocenną krwią. Kiedy my dzisiaj, chrześcijanie, wyznajemy, że Jezus jest Panem, rozumiemy, że Chrystus nabył nas przez zadośćuczynienie i dlatego jest naszym właścicielem, a my Jego własnością. To jedno z fundamentalnych prawd biblijnych. Dzisiaj w Polsce wielu, wielu ludzi powiedziałoby: tak, jestem chrześcijaninem. Ale to są puste słowa, bo jeżeli zapytamy go, czy uważasz, że Jezus Chrystus jest twoim Panem, to być może w pierwszej chwili odpowiedzą tak, z przyzwyczajenia, ale kiedy zaczniemy pytać, a dlaczego żyjesz w ten sposób, jak Jezus powiedział, że mamy żyć inaczej? A dlaczego żyjesz w ten sposób, skoro Jezus powiedział, że chrześcijanin, ktoś, kto go naśladuje, ma żyć inaczej? Okazuje się, że Panem tych ludzi nie jest Chrystus. Jeżeli ty wierzysz i wyznajesz, że Jezus Chrystus jest twoim Panem, to znaczy, że jesteś Mu całkowicie posłuszny, całkowicie polegasz na Nim, tak jak niewolnik był zależny całkowicie od swojego Pana. Dlatego czasami dość błędne w naszym rozumieniu dzisiejszym języka polskiego jest tłumaczenie sługa. Ponieważ sługa może nam się kojarzyć z pracownikiem i nie zawsze sługa chce i robi to, co mu każe jego pan. Niewolnik już ma zupełnie inne znaczenie. To jest biblijne określenie. Panem jest Jezus Chrystus, a my jesteśmy Jego niewolnikami.
Trzecie imię to Syn Człowieczy. Trzecim najczęściej używanym tytułem w Nowym Testamencie w odniesieniu do Jezusa jest właśnie tytuł Syn Człowieczy. Zajmuje ono trzecie miejsce pod względem częstotliwości używania. Jest to niesamowicie ważny tytuł. Co ciekawe, pośród około 80 przypadków użycia tego tytułu w Nowym Testamencie, wszystkie z wyjątkiem trzech pochodzą z ust samego Jezusa. Fakt ten obala krytyków, którzy twierdzą, że znaczna część Nowego Testamentu została stworzona przez towarzyszy Jezusa. Gdyby towarzysze Jezusa to zrobili, można by się spodziewać, że przypisywaliby Jezusowi swoje ulubione określenia. A tu jednak sytuacja wygląda inaczej. Nazywając siebie tak często Synem Człowieczym, Jezus mówił: ja siebie w ten sposób określam. I niektórzy myślą i widzą w tym określeniu jakiś wyraz pokory Jezusa, że odrzucił On wyniosłe tytuły i wybrał jakiś pokorny sposób utożsamiania się z ludźmi. Ale to błędne zrozumienie. Wytłumaczenie tego określenia znajdujemy w księdze proroka Daniela. To w wizji proroka Daniela w 7 rozdziale Księgi Daniela czytamy: Bóg ukazuje się na tronie sądowniczym jako przedwieczny i przyjmuje w swojej obecności tego, który jest Synem Człowieczym. Przychodzi do niego na obłokach chwały i otrzymuje moc i władzę sądzenia świata. Syn Człowieczy jest osobą z nieba, która zstępuje na ziemię i nie reprezentuje nic innego, jak tylko władzę Boga. Przychodzi, aby sprawować sąd nad światem, ponieważ uosabia boskie nawiedzenie i dzień pański. Jest to wywyższony tytuł nadany Jezusowi w Nowym Testamencie w sposób wyjątkowy. I czytamy w Ewangelii Łukasza w 5 rozdziale, Jezus mówi: abyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma władzę na ziemi odpuszczać grzechy. W tym miejscu Jezus przywołał i powołał się na władzę, która dla Żydów była władzą tylko Boga. Żydzi nie przeoczyli wniosku płynącego z tych stwierdzeń i dlatego dążyli do zabicia Go, bo uznali, bo wiedzieli, że sam siebie nazywa Bogiem.
Syn Człowieczy przyszedł z nieba, aby sądzić świat. Miał oddzielić owce od kozłów. Miał zasiąść na tronie chwały w obłokach. Na koniec może jeszcze kilka zdań o jednym tytule. Syn Boży. Nowy Testament wspomina o bardzo niewielu przypadkach, kiedy słyszano głos Boga przemawiający z nieba. Jeśli już to robił, robił to w sposób nadzwyczajny, aby ogłosić coś, coś niezwykle ważnego, a być może też zaskakującego. I dwie takie sytuacje mówią nam, że Bóg w sposób niezwykły, gorliwy ogłasza, że Jezus Chrystus jest Jego Synem. Podczas chrztu Jezusa otworzyły się niebiosa i słyszano głos Boga, który powiedział: to jest mój umiłowany Syn, w nim mam upodobanie. Ewangelia Mateusza, 3 rozdział. Widzimy też bardzo podobną sytuację, gdzie Bóg przemawia na górze przemienienia. Marek, 9 rozdział. Ojciec oznajmia z nieba. Ojciec sam mówi: to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Tak więc to kolejny tytuł nadany Jezusowi z wysoka, Syn Boży. I tak jak mówiłem, jest wiele różnych tytułów, wiele nazw dotyczących Chrystusa. Zachęcam, zacznijcie szukać może tego w swoich Bibliach po to, aby Go lepiej poznać, aby wywyższyć i aby być posłuszny naszemu Panu Jezusowi z Nazaretu, Jezusowi Chrystusowi.